Nie tylko Kuboty się psują, John Deere też. A tak na poważnie, przygotowanie ciągnika do sprzęgnięcia z beczką. Przygotowanie w środku w kabinie pokażemy mocowania pod sterownik do beczki. Mamy tą listwę. Klient poprosił, zażyczył sobie, żebyśmy zamontowali całe sterowanie od beczki. Trzeba będzie to zamocować, żeby to miało smaczek i funkcjonalność. Bardzo fajna kompletacja wybrana przez klienta. Sterowana będzie beczka za pomocą LS, czyli zasilanie, powrót i sygnał LS. I tu jeszcze fajniejsze rozwiązanie, zaczep K80 plus drążki sterujące K50. Beczka w tym przypadku potrzebuje jeden drążek lewy, ale tu już jest rozwojowo na dwa. Nie będzie klient musiał pamiętać, żeby blokować oś.